Kochanie, ruszaj.
Brawo, no. O, proszę. Gonię cię. Jezus Maria.
Dorota! Nic się nie stało. Jak pan jeździ? Przepraszam. Dorota! Dorota? Hania, stój, stój, proszę. Wszystko w porządku. Daj, daj. Dasz radę?
Dziękuję. Nie trzeba.
Dobrze. Bardzo proszę. Jak chcesz. Haniu, Haniu, stój, dobrze. Proszę.
Nie martw się, kochanie, cioci nic nie jest. Taki mały wypadeczek.
Widzisz, to wcale nie jest takie proste.
Dobrze? Może lepiej pójdziemy na lody, co?
Chodź, kochanie.
Trzymaj mnie tylko.
Jednak pójdziecie na lody. Idziemy na lody.
Nie tak szybko.
Dorota, tylko proszę cię, jedź.
Dobrze, już.
No.
Uwaga, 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 niech panowie sobie pójdą tam.
Panowie, przepraszam.
O,
O, chodź. Chodź, kochanie.